Chcesz, aby Twój lakier wyglądał perfekcyjnie? Poznaj Quick Detailer. Quick Detailer podkreśla kolor i daje niesamowity efekt szklistości. Jest niezwykle wydajny. Spryskaj dwa trzy razy na suchą mikrofibrę i rozprowadź na danym elemencie. Pamiętaj, zbyt duża ilość produktu może spowodować smugi. Nadmiar preparatu wytrzyj drugą, suchą stroną mikrofibry. Lakier jest nie tylko błyszczący, ale również śliski w dotyku. Brud i woda po prostu z niego spływają. Protip. Jeżeli myjesz auto na myjni bezdotykowej, lakier jest mokry, użyj naszego Quick Detailera, spryskaj ręcznik i wytrzyj całe auto. Ułatwi, przyspieszy to proces osuszania. Nasz produkt możesz również użyć na oryginalny matowy lakier, folię P P F, a także felgi oraz szyby. Sprawdź całą gamę naszych produktów na stronie ceramic myślnik pro kropka p l.